Poznań. Godzina 3:30. To jeden z lepszych wieczorów, jaki w życiu było mi przeżyć, naprawdę. Wychodzę przed Cafe Mono, oglądam sobie stojącego huracana. No naprawdę. Ciężko to opisać. To był naprawdę niesamowity wieczór, po prostu ciężko, ciężko mi ubrać w kilku słowach, jak się czułem. Także będzie lepiej, jeżeli was zabiorę ze sobą na tą przygodę. Ale zanim to wszystko, cofnijmy się kilka godzin wstecz.
Jesteśmy właśnie w Poznaniu. <laughs> Zawsze mam tą samą fazę, jak tylko odpalam mikrofon od razu. Taki głos mam jakiś, że później sam się słuchać nie mogę. Z czasem się go na pewno oduczę. Na razie musicie mi wybaczyć. Także jesteśmy w Poznaniu na otwarciu Cafe Mono. To taka kawiarnia, którą otwiera Joe, który ma profil na Instagramie The.Collection. Na razie jest dzień, więc jeszcze furek nie ma, ale z tego, co widziałem na zapowiedziach ludzi, którzy przyjadą i czym przyjadą, to będzie naprawdę fajnie. Poczekamy sobie troszeczkę, my tam sobie porobimy jakieś rzeczy, bo jest fajne miejsce, więc naprawdę jest się czym zająć. Właśnie wjechały zabawki dla dużych chłopców. Wygląda grubo. Nie wiem, jakie tam są opcje, co można, powiedzmy, się wczuć, czy to są jakieś wyścigi formułą, czy cokolwiek, ale myślę, że tak jak to widzę, to na pewno coś grubego. Także zobaczymy, przekonamy się, ale czekałem na to na maksa, bo wiedziałem, że będzie. Patrzcie na to z bliska. Jesteśmy na miejscu już w naszym pokoju, także tak o, tak to wygląda ta chatka. Zajebista opcja jest taka, że mamy pokój idealnie nad imprezą. Także impreza jest tutaj. Hop. I to jest pierwszy raz, kiedy na zdjęciach coś wygląda dużo gorzej niż w rzeczywistości, bo w rzeczywistości jest kozak. Widać, że to jest idealny hotel dla mnie. To chyba jakiś znak. <laughs> O, także gościa mi to namalowała, ale mega. Fajnie to wygląda z bliska, patrzcie, że to jest napaćkane. Ogólnie jest mega przyjemny, bardzo ładnie. I to, co mówił Joe, że Poznań na chwilę zamieni się w Monako. Także wychodzimy. Idziemy właśnie sobie na basen. Pięknie to wygląda. Troszkę się wychillujemy przed imprezą.
Mogę widać, co?
Mhm.
Słuchajcie, mamy z tyłu właśnie Joe. Nagrywa kolejny odcinek swojego serialu Kolekcjoner. Także możemy sobie tutaj fajnie zajrzeć, co się dzieje. Tu się jeszcze nic nie zaczęło, a już jest fajnie. Chłopaki z Positive Ways przyjeżdżają, także dzieje się coraz więcej. Jeszcze chwila i zaczynamy. No i myślę, że jak teraz jest tak, jak jest, to dopiero będzie się działo. Powiem wam, że to, co się dzieje, to naprawdę <laughs> są jaja. Jaram się już jak dzieciak. Mimo że po prostu zbierają się powoli osoby. Tu tak naprawdę się jeszcze nic konkretnego nie dzieje. Po prostu zjeżdżają autka.
Yeah.
Oh, this is light special for you.
Hello. Are you famous YouTuber?
Are you like famous in Poland?
No, no, not yet.
Not yet.
<laughs> Not yet.
We love you.
Yeah.
But tomorrow I will be.
We're number one fan.
Tomorrow, yeah.
Yeah.
<laughs> Have a good night.
Bye, you too.
Szukamy właśnie wejścia. Także podejrzewam, że wejście będzie tam, gdzie byliśmy. To wygląda jak wejście, także chyba tutaj. Cały czas, no. Masakra. Ja pierdzielę, powiem wam, że nie wiem, czy to jest... Czy to można generalnie jakoś dopasować jakkolwiek, Ale czuję się po prostu, jakby mnie 100-kilowy gościu ścisnął dookoła, jakbym nie mógł się ruszyć. Ale podejrzewam, widoczność mam zerową, ale na pewno to jest tak, że jest wszystko dobrze. Także jestem przekonany, że jak to się dobrze poustawia, to wszystko jest super, ale tak jak stoję teraz, to ja po prostu mam wrażenie, naprawdę, że nie mogę się w ogóle ruszyć. Tutaj barki mi tak ściska, odczucie jest mega. Naprawdę jest... Czuję, że to się przenosi w czasie. Teraz uwaga, pokaz, jak się z tego wysiada. Idziemy do tajemniczej kolejki. Zobaczymy, za czym ci wszyscy ludzie stoją.
Hello, nice to meet you. You're welcome. Have fun.
Hi brother. All the best.
Man with a camera is a man with a plan.
All the best. Wchodzimy do tajnego pokoju, zobaczymy, co tu się dzieje. Mamy tutaj naprawdę fajne autko.
Don't the engineer on the beats.
<laughs> I would just like to say thank you. First of all, I'm a little bit shy, so I'm sorry. But I'd just like to say thank you so, so much for so many of you coming all this way to see me, to see Cafe Mono, to meet the other people around. It means so much to me. It really does. I do a lot of, as many of you see on social media, but the thing is, I'm very creative with certain things, but I need a good team behind me to help me execute. Two people are this man here, Błażej, who does everything, and one very special person. Where is she? Where's Daggy Dag? Is she right? Where is she? Daggy Dag, come through. Can we just take a moment to appreciate Daggy's outfit? I think that deserves a round of applause. <laughs> But seriously, without these two people here, I wouldn't be able to do what I do. So from me, from Daggy, from Błażej, <sighs> I've got a rap. I'd like to rap for you.
My name is Joe. I want you to know I'm the biggest, baddest rapper here to rock the show. That's it. Do widzenia!
Coś tego dnia jakoś średnio mi szło, ale w ogóle nie wiem dlaczego.
<laughs> No, siemanko. Powiem wam, że dzisiaj jest ciężko. Troszkę już się obudziłem. <laughs> No także jest naprawdę turbo, turbo ciekawie. Idę teraz na kawkę do Project Wilson. Tam dzisiaj będzie od 11 do 15 taka powiedzmy niedzielna, lunchowa impreza. Ja tam skoczę tylko na kawkę. Przyda mi się na pewno, także zobaczymy. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.
Miłego dnia, do widzenia.
No i to by było na tyle. Jeżeli dotrwałeś do końca tego materiału, to naprawdę serdecznie Ci dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż przez chwilę udało mi się przekazać klimat tej imprezy, także mam nadzieję, że w Twoim życiu, jak i w moim będzie jak najwięcej takich imprez. Także dla tych, którzy są chętni, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. Trzymajcie się.